Dzień dobry, mordeczki! Dzisiaj witam wszystkich bardzo serdecznie. Skąd? Z Egiptu, dokładnie z Hurghady. Temperatura dwudziestego siódmego listopada Anno Domini dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku to dwadzieścia osiem stopni. Temperatura wody dwadzieścia pięć stopni. Tego ciepła nie było tak czuć, gdyż, tak bym powiedział, wietrzyk powiewał i było bardzo, bardzo, bardzo zimno wręcz nad morzem. Tam próbowałem część nagrywać, no ale niestety wiatr uniemożliwił nagrywki i przenoszę się tu do Was wieczorem. W Katowicach dzisiaj byłem rano, minus dwa stopnie, więc zmiana klimatu całkowicie z takiego zimnego, wręcz arktycznego na ciepłości, więc zobaczymy, jak do tego przywyknę. Do tych rzeczy, co się dzieją w Egipcie, człowiek już dawno przywykł, więc bez bakszyszu nie pojedziesz dalej. Tak to tutaj wygląda, tak to się dzieje. Wszystkie relacje z każdego dnia pobytu będę Wam dawał albo na TikToka, albo na YouTubie. Więc serdecznie zapraszam do oglądania, oglądania, śledzenia kanału i co ciekawego, zapraszam wszystkich, tym razem nie do Bułgarii, a do Egiptu.